Dzisiejsza uroczystość jest wyjątkowa z uwagi na dwa elementy. Pierwsza to gotowość tego statku, on jest super nowoczesny statek do badania morza, statek rybacko-szkoleniowy. A z drugiej no to, że zaszczyciła nas First Lady, co się zdarza niezwykle rzadko. To jest ta rodzaj kontynuacji i pewnego zaufania w tych relacjach, że w końcu na uroczystość, która nie ma, nie ciągnie za sobą jakiegoś wielkiego bardzo projektu, decydowała się przyjechać i ochrzcić ten statek, no pierwsza dama. To jest rzecz wyjątkowa.
Tu y, urządzenia są najnowszej generacji. Poza tym ten statek ma to do siebie, że on jest e, poza e, samym projektem jako taki, poza tym, że jest rybackim. On jest statkiem badawczym.
Mamy duży projekt, który przygotowujemy razem z Akademią Morską, budowy Akademii Morskiej w Bayelsa State. To jest stan e, południowy w, w Nigerii, gdzie ten koncept, e, który został już sprawdzony w Angolii, bo dla przypomnienia budujemy największy uniwersytet morski w, w tej chwili w Afryce, w, w Namibe, w miejscowości Namibe. I podobnie Nigeria chce troszkę mniejszej skali, ale pójść tą drogą. Dla przykładu, w tej chwili w Akademii Morskiej w Gdyni jest dwudziestu studentów z Nigerii. W tej chwili przyjeżdżają e, profesorowie z Nigerii i u, przejmują te programy. A więc my poprzez takie uroczystości jak dzisiaj budujemy tą naszą polską markę, naszą gdańską markę. I z tego tytułu możemy być bardzo zadowoleni.